Jesteśmy dzisiaj na Białołęce, w Centrum Samotnych Matek, placówce prowadzonej przez Urząd Miasta Stołecznego Warszawy. Podzieliłyśmy się na trzy grupy. Na grupę ogrodniczą, na grupę kucharską, która tam właśnie gotuje z młodzieżą i z dziećmi, i na grupę stolarską, która zbije i przygotowuje ławki, które będą do dyspozycji tutaj pań mieszkających na terenie ośrodka. No i cóż, co mogę powiedzieć, że się świetnie bawimy. Jest nas trzydzieści ponad, z tego co naliczyłam. Jest to placówka, która bardzo potrzebuje naszej pomocy, a przede wszystkim potrzebuje naszej życzliwości i naszego wsparcia i nawiązania takich długofalowych relacji międzyludzkich, bo to jest to, co jest najbardziej w cenie w ogóle w dzisiejszych czasach.
Zaprosiliśmy tym razem liderki Veolii do zaangażowania na rzecz matek, które zamieszkują w Centrum Samotnych Matek. Jest to cudowna organizacja, bardzo otwarta na współpracę. Ja właśnie gorąco zachęcam wszystkich naszych pracowników do angażowania się na rzecz takich placówek jak ta i, i nie tylko. Wszystkie organizacje pozarządowe czekają na wolontariuszy, czekają na naszą pomoc. My w fundacji mamy zabezpieczony budżet na tego rodzaju inicjatywy, także gorąco zachęcam do składania wniosków o granty wolontariackie i do angażowania się na rzecz organizacji.
Cudowna inicjatywa. Zobaczcie, mamy e, tutaj e, trzydzieści babek, które nie tylko świetnie się bawią, ale pomagają też innym i przez to pomagają też sobie. Robią to razem, robią to w warunkach zupełnie innych niż e, biurowe. Odnajdują w tym radość nie tylko dlatego, że dają, ale również dlatego, że robią e, na przykład takie rzeczy. Ta ławka już jest pomalowana, więc nie będę jej malować, ale, ale, ale to na przykład robię ja. E, fantastyczna zabawa. E, robię coś, co daje efekt za trzy minuty. Mnie tego na co dzień brakuje, bo ja e, robię takie rzeczy, które efekt dają zazwyczaj w trochę dłuższej perspektywie czasowej. I to jest dla mnie potężny kop energetyczny i takie poczucie satysfakcji, że coś stwarzam.
Ogromnie się cieszę, że, że mogę być e, częścią tej akcji. E, Próbuję się zajmować po trosze wszystkim. Teraz właśnie kończę malowanie ławek, e, pokrywanie ich lakierem, ale wcześniej robiłam e, szaszłyki, e, przenosiłam ziemię tam do, do sadzenia kwiatków, także myślę, że, że jest to frajda, ale też mam świadomość, że robimy tutaj coś, co zostanie po nas i, i, i coś, co może będzie mile wspominane, taką mam nadzieję, przez, przez mieszkanki tego, tego miejsca.
Dzisiaj byłam w grupie gotującej, a raczej przygotowującej posiłki. E, robiliśmy lemoniady, robiliśmy sałatki, szaszłyki, robiliśmy dla dzieci i robiliśmy z dziećmi.
E, Podoba mi się zwłaszcza taki wolontariat, który jest e, z człowiekiem żywym i dla człowieka żywego, czyli właśnie tak jak gotowanie. No fajnie jest, myślę, że ten, kto daje jako wolontariusz, więcej chyba bierze nawet dla siebie takiej pozytywnej energii niż ten przyjmujący ten wolontariat.
Sadziłam y, większą ilość kwiatków przeciwkomarowym, dekoracyjnym, kuchennym. Bardzo to była e, fajna, fajna zabawa. Okazało się, że wszystkie dziewczyny sobie wyrywały ziemię i donice. Było więcej jeszcze jakby tutaj chęci do działania niż możliwości. Efekt jest fajny.
Potrzebujemy, chcemy i raz jeszcze potrzebujemy. To są wspaniałe akcje i tak jak możemy dzisiaj zaobserwować i zarówno ze strony tutaj państwa i widzę ze strony naszych mieszkańców, jest to bardzo, bardzo potrzebne. Myślę sobie, że to też pokazuje dużo naszym paniom, że one nie są zupełnie same w tej całej trudnej sytuacji, że są osoby, firmy, które chcą je wesprzeć, bo to, co państwo dzisiaj robicie, altana, grill, nasadzenia, no to jest kawał świetnej, kapitalnej roboty, z której te panie z pewnością skorzystają i dzieciaki, bo to wszystko jakoś, myślę, pozwala im też tak poczuć, że, że jest ktoś, na kim im zależy. Także to jest bardzo dobry pomysł, bardzo trafiony. My bardzo potrzebujemy takich akcji i oby więcej.